9. Tak. Druga próba nagrywania tego odcinka. To jest pierwszy odcinek z Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator. Czemu nie FNAFa 1? Budżet. Jak mówiłem na odcinku pierwszym z Minecrafta. Budżet, budżet, budżet. Warning, this game contains loud noises, flashing lights and maybe a few jumpscares too. And lots of fun, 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 fun. No i kojarzę, to będzie tak się zapowiadało. Jej! Freddy Fazbear's Pizzeria. Enterujemy. Zaczynamy nową grę. Jest. Tak, grałem w tę grę. Jeden dzień. Tak szczerze, żeby przetestować, czy zadziała. Na moim PC. Ale zadziała. Pierwszy dzień będzie luźno, a drugi już będzie gorszy piekłem niż sobie myślicie. Niż sobie myślicie. Będę się kurwa. Czemu ja to nagrywam, skoro jeżeli spotkam Bibi, czyli Balloon Boya, uduszę go. Uduszę go. Really. Nie, no Freddy, please, no. Nie, Freddy jest. Funtime Freddy'ego od razu kupię. Od razu kupuję Funtime Freddy'ego. Nie wierzę w tę grę. A tak by the way widzicie, że słońce świeci, słońce zachodzi. Nie najlepsza pora na nagrywanie tego. Ale niestety, aby o tej godzinie mam wolny czas, bez żadnych hałasów. Hi, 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 hi. Wytłumaczenie jest w pierwszym odcinku Brainouta, który wpadnie dzisiaj. Jutro będzie z FNAFa, a pojutrze będzie z Minecrafta. Uj, to przepraszam. Wkurza mnie powoli. Nie, proszę. No. No, ja wiem, czym się to skończy. Ja wiem, czym się to skończy. Najgorszym animatronem jak dla mnie to jest jednak Balloon Boy, bo mnie wkurza jak cholera. End.
No, koniec traileru. Buy item. Use blueprint mode to place item upgrade items and upgrade your floor plan. Będziemy robić po jednym dniu. Nie. Dzisiaj będą 2 dni, bo pierwszy jest dość spokojny. Tak, 100 dolarów. Fun time, ten mały, mały skurczysyn. Balloon Bagger, Discount Ball, Upper Caps. Single stage, double stage, station. Discount quality. To Saga Health Safety. So. Technology bonus revenue. O, Bucket Bob. Mr. Can Do. Dobra, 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 ja wiem wszystko, ja wiem wszystko. Liability risk, jest risk. Balloon Bagger. Buy item. Za 30. Ja się boję tego. Mam 25. <laughs> Kupiłem. Stans budget teach, ale mnie już nie stać. Blueprint mode. Jej, fajna muzyczka. Pa, para, pa, para, pa, para, para. Dokładnie. Pa, para, para, pa, pa, para, para, para. Ra, ra. Sponsorship offer. Accept. 250. Katalog. Mam 250 już. Uuu. Tak to ujmę double stage. Mogę kupić jakiegoś... Mogę kupić Paper Spal. Bucket Bob. Risk 1. Będę się bał. Oni są najgorsi. Kupimy sobie to. Na stówę to. Nie stać mnie na to. Blueprint mode. Umieścimy to. Fast rating 200 coś. Właśnie tego gościa, bo jak cholera. 350. Playtest. Yep, fuck.
Ouch. Przepraszam. Jep. Dało się. Kurwa. Przepraszam. Chciałem. Przepraszam cię, mały. Nie wiem, jak ty się nazywa, zapomniałem nazwy. Na pewno jesteś Phantom Freddym. Boże, Bon Bon! Get him! 400. Nieźle. Fast rating. 750. Playtest. Cóż to jest? 100. 100. I ta. 100. 300. A któraś miała 500 pewnie. O, 100. Zrobiłem. Clean and polish. Add coin slot. Playtest. Get ready? Go. Game win. Wow. Aż taki easy. Aż taki easy. Playtest. O kurde. Really? WTF, aż taki easy? Clean and polish. Finish it. Upgrade this room to launcher. Finished. O kuźwa, teraz będę się bał tych bobów, nie bobów, bo one będą mnie... No dobra. Audio. Mhm. Tu. Szybko, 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 szybko. Kurwa. Skip. Audio. Tutaj. Playtest. Nie. Tu was przeniosę.
Trzymać się z dala od siebie. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Wierzę w siebie. Odwróć się. Fuck off. Czego nie mogę się... Czego nie mogę się... A, mogę aby na lewo, prawo. No tu nie mogę. Szlak. Wolne warto, żebyście poszli. Nie mogę cię zrzucić. Lepiej, że mogę cię zrzucić, a nie mogę. Gdzieś mnie zabiją tamci. Kurwa, ja się boję. Fuj się boję, 60 stopni mam. Ja się w cholerę boję. Jeszcze nie mogę siebie zobaczyć. Szybko, szybko, szybko. Jest. Walnij tu audio. Maintenance. Kurwa mać, kurwa mać, kurwa mać. Ja się do prawdziwego FNAFa przygotowuję. Prawdziwy rzeźniak. Zakupię tamte. Całe. Clean Owens. Kurwa. Ten Freddy jest Rockstar Freddy. Rockstar Chica i Rockstar Bonnie i Rockstar Foxy. Tutaj walnij. Maintenance. Replace bulbs. Uda mi się, uda mi się, uda mi się, uda mi się, uda mi się. Uda mi się. O kurwa. Już myślałem, że po mnie idą. To dopiero początek piekła. Co już? Koniec? Skończyłem. Motion scanning Scanning. Chuj, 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 chuj. Dobra, koniec. Kończę pracę. Mogę stąd wyjść? O. Czy ja to zjebałem?
Log off. Closing time. Wiedziałem, że coś zwaliłem. O Boże. Boże, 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 Boże. To dopiero początek piekła. Fuck off. Ja się boję piekła, które to już dzień drugi. O nie, ja już. O kurwa. No. Mhm. O kurwa. Freddy. Scrap Freddy. Okay. No, ja się boję. No. Back into the alley, proceed with salvage. Salvage value. Value. 500? Pal się. Sieć.
O kurwa, serce mi napierdala jak chuj. Pierdol się. O chuj. O chuj. Siedzi? Siedzi. Oby. O kurwa. O chuj. O chuj. No. Nie rób mi tego. Please. No. No. Tak, zacząłem pierdolić po angielsku. Nie rób mi tego, ale mi serce napierdala. Chuj, ja takie stracha nie miałem. Ja się sram, kurwa. Tak jak się denerwuję. Pierdol się. Suka bliet. Na chuj poszł won. Siedź tu. Pierdol się. Please. Summary. New visitors. Return visitor. Total visitors. Bonus. O Boże. 500. A, zagubiłem zero. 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 Nie, nie, zero. A nie, mam 773. Stas budżet. Very pure. Bardzo biedne. Tak. To sobie kupię. Ja wykupię sobie wszyściutko stąd. Foil party. Jej. Ja się boję. Market downs. O, mogę sobie kupić o. Unavailable. Nie kupię cię, jebana żabo. Nie, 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 nie. Ja nie chcę wroga. Ja nie chcę wroga. Wrog jest zły. Wrog is bad. Światła to sobie kupię. Smiles and Servok. O nie, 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 nie pozwalam, nie pozwalam, nie, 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 nie. O, to też jest Market Down. Very pure. Nie, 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 nie. Blueprint. Umieścimy to wszystko. O cholera. Nie będzie patelnia. Stuwa.
Accept. Clean and polish. Add coin slot. Playtest. A gdzie ja jestem w ogóle? Jej! Tak, będę się bawił jak w starych gierach. O kurde. Fuck off. Pierwsze okrążenie. Lap 2. Dobra, będzie trudniej. Może mam refleks niczym Wiedźmin. Kurwa. No, nie powiedziałbym, ale dobrze idzie. Fuck. 1165, nieźle idzie, nieźle idzie. Lap. Jest czwarte okrążenie. Mam chyba z 3 życia nawet. Kuźwa, nie. To ile ja mam żyć? Co ja mam 5 okrążeń zrobić? Dobra. Dobra. Tam miał wyjście. What? Gol. Udało mi się. Jest. Ile ja zarobiłem? 300. Dobra. Mogę wymienić te głośniki? Nie mogę. Tak samo nie mogę. Jeszcze nie skończyłem. Katalożek. Stan z budżet. Deluxe. Kupujemy sobie te głośniki. Ta sobie kupimy. Sold outy. Nie! Muszę kupić. Nie mam wyboru. Mr. Hippo. Tigrisk. O Boże, no! Blueprint mode. Nie. O kurwa. Zły, że to ten slot. To sobie usuniemy i wrzucimy sobie to. Ja się boję. Dobra. Drugi dzień. Teraz będzie trudno. Teraz będzie hell. Teraz będzie hell. Cholera, teraz będzie hell.
Playing. I ma tak grać. I ma grać. I ma grać. Nie ma prawa przestać. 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 Tu. Tu. O kurwa. Fuck, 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 fuck. Audio. Tu. Szybko. Uj, widziałem coś. Widziałem coś. Się boję. Uj, boję się. Skończył tę robotę szybko. Póki auto działa. I niech się jebana reklama nawet nie próbuje włączyć. Uj, audio, tu. Kurwa! O kurwa. Ja pierdolę. Dobra, koniec, koniec. Ja pierdolę. Ile ja już to gram? O chuj. O chuj. Ja pierdolę. Dobra, koniec. Nie, end. Jest. Chuj, koniec, koniec. Ile masz około 23 minuty. Koniec. Na dzisiaj koniec. Koniec odcinka. Na dzisiaj. Moje serce. Moje biedne serce. Chuj. No, zajmie trochę wrzucenie tego odcinka. Zobaczymy się w następnym. Zobaczymy się w następnym filmie, który będzie gdzieś tak, no nie wiem, w piątek nagram kolejny. Już się boję tego nagrywać w nocy. Jak on mnie dorwał, kurwa. Jak? Zaznaczyłem dobrze audio. Broniłem się przed nim. Dobra, dzisiaj wrzucę tego FNAFa, jutro będzie Brainrota, a w piątek wrzucę Minecraft. Dobra, koniec gadania. Trzymajcie się. Cześć.